Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina. W tym odcinku chciałabym porobić trochę takich zadań pobocznych, jakieś trofea pozdobywać, pobić się z kimś.
Panie, nie widzieliście może mojego syna? Włosy koloru słomy, piegi na nosie. Szkrab taki, 12 wiosen jeno.
Przykro mi, nie widziałem go.
Dzień i noc tu ogień palę, żeby mógł drogę odnaleźć wśród mgieł i moczarów. Synek mój kochany.
Ha.
Mam nadzieję, że go odnajdziesz.
A może to Alwin?
Szukam strzygi, która ma tu ponoć swoje legowisko.
Widzicie, panie, ten kościół stary na wzgórzu? Tam, w krypcie, strzyga mieszka. W nocy się budzi i biegnie krwi szukać.
A ciebie nie rusza?
A raz jeden podbiegła do ogniska, alem się nie ruszył. Wszakże to ogień dla mojego synka, żeby nie zbłądził po nocy. Potwora spojrzała na mnie, jakby się zawahała i poleciała dalej. Od tej pory mnie omija.
Ciekawe.
Ale widziałem kiedyś, jak człowieka dopadła. O, strasznie to wyglądało.
Opowiedz.
<laughs> Ciekawy sposób na pokazanie tej historii. Zamiast słuchać opowieści, to po prostu ją obejrzymy. Tylko Geralt nie mógł przejść po prostu sobie tędy. No dobrze, może by się pod nim załamało, w końcu jest kupą mięśni.
Potem elfy podpaliły dom sąsiada, wywlekły go razem z żoną na ulicę i zakatrupiły.
Mnie chcieli wcielić do wojska. Na szczęście król Foltest wrócił i weźmie nieludzi za mordę. Ja w każdym razie będę daleko stąd.
O.
I słusznie. Wiecie, co wam powiem?
Nie, piesku. Nie narażaj się. A to proszę cię, zjedz jego właściciela, ale pieska zostaw. Tak nie lubię. O. <laughs> No ty fajny. O rany. To to jest kupa mięśni. No całkiem ładna z niej dziewczyna była.
Tej to musi cuchnąć. A tej butelce to co? A więc tu mieszka strzyga.
Zastanawiające.
Co ci się stało?
Powstrzymajcie go! Powstrzymajcie go!
Co ja niby takiego robię? Cześć, Velerad.
Witaj, Geralt. Foltest prosił, żebym sprawdził, jak sobie poradzisz.
Widzę, że zaufanie to podstawa.
Wiesz, jaki on jest. Poza tym ten potwór to jego córka. W pewnym sensie go rozumiem.
Okej.
To dobrze, że rozumiesz. Ale czego chcesz ode mnie?
Foltest nie jest głupi i wie, że klątwa królewny to czyjaś sprawka. Nie wierzy, że sama zmieniła się w potwora. Na pewno w krypcie znajdują się jakieś dowody. Mam przekazać, że musisz je znaleźć.
Okej.
Foltest proponuje zacząć od sarkofagu, w którym ponoć sypia księżniczka.
Księżniczka.
Spełnię rozkaz króla, a teraz pokaż mi drogę do królewny.
Nie, jeszcze nie.
Chodź za mną.
Nie, tfu, ja nigdzie tam nie idę. Ja tam nigdzie nie idę. Idź sobie sam. O. My idziemy do jaskini uchodźców. No. No, tam mamy jakieś zlecenie do oddania, z tego co pamiętam. O, kufer. Trzeba zajrzeć. Oj, spadówa. A, no tak. Nic więcej mi się nie przyda. Jaskinia uchodźców jest gdzieś tutaj, tak? A tu. Okej. Pierwsze zmień miecz, Geralt. Ja rozumiem, że byłoby za prosto, gdyby on automatycznie wyjmował ten, co trzeba, ale to już takie trochę głupie jest. Kolejny. Nie udało mi się odskoczyć. No i gdzie jest ta jaskinia?
Gdzieś tu? O, dobra. Super. Poukrywane trochę te wejścia. Widzę kuzyna.
Wiedźmin Geralt?
Geralt?
Słucham.
Słyszałem, że kręcisz się w okolicach Foltestowego dworu, czy to prawda?
Król wynajął mnie.
Nieważne. Nic już nie chcę wiedzieć. Interesuje mnie tylko moja urocza kuzyneczka. Nazywa się Antoinette. Jeśli ją spotkałeś, na pewno masz coś dla mnie.
No.
Spotkałem twoją kuzynkę. Przesyła ci pieniądze.
O, dziękuję! Stokrotnie dziękuję!
To chyba nie jest kuzynka, ale nie, już nie będę się tak czepiać. O, to jest chyba dość duża jaskinia, co, Geralt? Warto by tu zajrzeć głębiej. Pochodnia może się przydać. No. Aha, no dobrze. Jak chcesz w tę stronę tylko, to niech ci będzie. Ho. No, nie ma tu nic więcej. Która jest? 16. To jeszcze mamy chwilę. 10 tysięcy. Niech będzie. Chciałabym znaleźć tego faceta, z którym mamy się bić na pięści. To raz. Dwa. Bardzo było mi by miło, jakbym spotkała któregoś potwora z trofeum. No nie, serio. Naprawdę muszę iść wodą. Droga do Starego Dworzyszcza. O Jezu. No, sprawdzimy sobie tę drogę. A co mi tam? Nie wiem, co tu będzie, ale chętnie zobaczę, co to jest i z czym to się je.
Aha. Hrabia de Wet. Pewnie nas nie puści tędy.
Baranie łby.
<laughs>
Przykro mi, nikt nie może przejść. Rozkaz wielkiego mistrza.
Aha.
Nie zrobisz wyjątku?
Chyba oszalałeś, Wiedźminie.
Być może, a ty awansowałeś.
Co masz na myśli?
Wielki mistrz powierzył ci bardzo odpowiedzialne zadanie pilnowania ulicy.
Co żeś powiedział, ty...
O Boże!
Nie dam się sprowokować, Wiedźminie. Nie przejdziesz, jeśli nie masz naprawdę ważnych powodów.
Aha. Czyli nie przejdziemy. No dobrze. Warto było sprawdzić. A nuż widelec, jakieś skarby by tu były. Dobrze. Idziemy do drugiej jaskini uchodźców. Cześć, na razie. O Jezu, więcej was matka nie miała. Cześć, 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 cześć. Nie przejmujcie się mną. Nie, nie ma się mną co przejmować. Ja tu sobie tylko chodzę. Tak wiem, powinnam zdobywać punkty doświadczenia, bo to ostatni rozdział i w ogóle spadła. Kółko zrobiłam. Tu mamy wejście do jaskini i nie wejdę, bo coś mnie goni. Już mnie nic nie goni. Okej. Tu mamy kolejnego
Tak, stanowczo powinienem to zrobić.
kuzyna. A ja właśnie rozkminiam uchodźca? Tak się mówi? Uchodźca? Ten uchodźca?
A jeśli się dowiedzą?
W ogóle jest liczba pojedyncza od tego słowa?
Zastanawiające. Idę do Redanii. Tam ponoć wybito nie ludzi.
Trzeba będzie przekonać Foltesta.
Tak w ogóle. Jeszcze miałam tutaj chyba jakieś zlecenie dla nich. Co?
Dom spalili, dobytek spalili. Co ja teraz pocznę? Idę do Redanii. Stanowczo powinienem to zrobić.
Dziwne. Dobra, chodź.
Wreszcie jesteś. Antoinette nie śpieszyła się za bardzo. Gdzie moje złoto?
Kim jesteś?
Kuzynem Antoinette oczywiście. A ty musisz być posłańcem.
Każdego nieznajomego witasz w ten sposób?
Cóż.
Dajmy spokój tym gierkom. Nikt normalny nie zapuszcza się na bagna w tych czasach. Daj przesyłkę.
Masz szczęście. Rzeczywiście mam coś dla ciebie.
Dzięki. Nareszcie mogę wrócić do domu.
Okej. Będzie trzeba teraz odnieść pokwitowanie. Mamy tu już jeszcze coś ciekawego w tej jaskini. Aha. Nie, tu jest wyjście. Co, tu nie ma nic więcej.
Niemożliwe.
To komu ja mam, kurna, oddać to zadanie, to zlecenie?
Zastanawiające.
Ech. No dobrze. Jak się zastanawiam. Ale nie, to przeniesiemy się do innej jaskini, bo wiem, gdzie mogę znaleźć... O! Miałam wyjść stąd, ale no w sumie niech będzie. Zdenek? Kim ty, kurna, jesteś?
Geralt z Rivii. Wiedźmin i od jakiegoś czasu znany pięściarz.
A o tobie mówią, że nie masz imienia.
Aha!
Na razie możesz mówić mi Zdenek.
Nie wyglądasz na potężnego pięściarza.
A, więc to tak. Przyszedłeś tutaj się ze mną zmierzyć.
Jakżeś zgadł?
Gotów do walki?
Ta.
Tak.
Nie traćmy zatem czasu.
No. Serio, i tak oberwałeś. A on może się uchylić. No i Geralt, Geralt. Dobra. Niewiele nam zostało, co?
Jej! Jej! Udało się! Skończyliśmy zadanie? Czyżby?
Gratulacje, Wiedźminie. Jesteś jedną z kilku osób, które mnie pokonały.
<laughs> Jaki głos!
Kilku? Ponoć jesteś niezwyciężony.
A tak, bo rezerwuję sobie prawo do rewanżu. A nikt jeszcze nie pokonał mnie dwukrotnie.
Mhm.
Może następnym razem. Jestem zmęczony.
Coś czuję, że będzie trzeba do niego przyjść następnego dnia. A jak ja tu wlazłam? W ogóle... Nieważne, w każdym razie wlazłam tu jakoś. A, tędy. Okej. No dobrze, to ja sobie wyjdę. Przejdę się do jednej z jaskiń. Czy ja mogę zobaczyć dokładną mapę, czy... O właśnie. Pójdziemy sobie do jaskini druidów może? I spróbujemy zdobyć jedno z trofeów, które... Cóż, będziemy mogli zdobyć w nocy. Chyba że tutaj jeszcze coś znajdę. No jeszcze teoretycznie można zajrzeć do tej starej kopalni. Ale ja chyba bym wolała najpierw zabrać się za to, co wiem, że tam jest, a potem sobie poeksplorować. To jest stara kopalnia. Ta. O, tu jest, widzę. Już tą jaskinię, o którą nam chodzi. Tylko też rzeczywiście będzie musiało się od nas wszystko odczepić. O. Dobrze, to ja się prześpię do... Ojej, poziom. Ja się prześpię do północy, ale zajmiemy się też talentami i w ogóle. Ach. O. Wszystko mam na czwórki, tak?
Też sobie kupimy wyższy. Jeszcze jakiś brązowy talent. Możemy tu gdzieś włożyć. Czy nie bardzo? O rany, te psy. Niech będzie tutaj. I coś złotego by się przydało, co? A, zwiększymy sobie natężenie znaków. I śpimy do północy. Ja się przejdę. Spróbować powalczyć z tym. Z jednym naszym zleceniem. Tylko że to jest jakoś... Aha. A jak ja mam tu przeleść? To się jakoś lazło między tymi. Między skałami, co? O tak. Już chyba widzę, gdzie muszę się zająć niuniustwem. Ach, oczywiście musiałam oberwać. Dobrze. Aha, no tak, jesteśmy w walce, więc nie mogę zapisać gry. Jeszcze plus zegar. Jeszcze utopiec. Coś jeszcze? Jeszcze, ty. Nie rób mi tego. Dobrze. Już mogę stwierdzić, że jest spokój. Dobrze. Przyda nam się jakiś eliksir. Wow, mam mało tego filtru Petriego.
A, wypijemy sobie mutagenny, <laughs> skoro już go mamy i skoro o nim zapomniałam. Aha. Co my tu mamy? O, to możemy założyć w sumie. Tylko najpierw musimy schować miecz. Nie, schowaj go. Już schowany. Coś jeszcze? Tu mamy. A niech będzie ta wierzba. Nie? O, rosomak. I lecim. Gdzie ja jestem? O kurwa. W ogóle jestem nie tu, gdzie miałam być. O Jezu, zostawcie mnie. Dobra. A. Nie idzie źle. Ale to zdecydowanie nie są przeciwnicy, o których mi chodziło. Jestem derpem. Po prostu. A tak lepiej? Tak lepiej. Okej. A jednak. <laughs> Czytałam, że jest przy bramie i myślałam, że to jest ta brama. Ale okej. Dobrze. Idziemy w takim razie do jaskini druidów. Wcale nie ma czystej drogi, mapo. Jesteś po prostu złośliwa i pokazujesz mi, że tędy można przejść, a tędy nie można przejść. Oj. No, spadówa, ziomki.
Dobrze. I jeszcze ty. I ty też. Jeszcze deszcz zaczął padać. Świetnie. Co ty tyle? Aha. Nie było tak na ciebie odpowiedni, co? O Jezu. No, chodź do pielcu. Już mogę wejść i się schować przed deszczem. Mamy coś dla ciebie.
Witaj.
Mogę się na coś przydać?
Chodzą słuchy, że w okolicach starej krypty na bagnach pojawiły się jakieś zabójcze monstra.
Wiesz coś więcej?
No tak, krypta.
Ludzie powiadają coś o nietoperzowatym potworze i wampirzycy. Zbadaj te sprawy, jeśli łaska.
Zabiłem Garkaina, oto dowód.
Wspaniale. Więcej nie zabiję żadnego człowieka. Oto twoje 1000 orenów nagrody.
Tak mało.
Bywaj.
Dobra, moi drodzy.
Cia.
Ja będę na dzisiaj kończyć. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Niewiele dzisiaj <laughs> zrobiliśmy tak naprawdę. Ale w kolejnym odcinku, mam nadzieję, zrobimy więcej. To jeszcze raz serdeczne dzięki i do kolejnego odcinka.